dwudziestego czwartego kwietnia. Promieniuję powodzeniem i wszędzie odnoszę sukcesy. Przerwij walkę wewnątrz siebie. Pozwól sobie, aby już dzisiaj w pełni cieszyć się życiem. Bądź wdzięczny za swoje kreatywne talenty. Wszechświat kocha wdzięczność. Ciesz się sukcesami innych. Wykonuj wszystko, czego się podejmujesz, z radością i kreatywnie. Kochaj siebie i kochaj swoje życie. Teraz przechodzisz na wyższy poziom. Wszystko dobrze się układa. Powiedz: promieniuję powodzeniem i wszędzie odnoszę sukcesy.